Cześć, witajcie, z tej strony Przemas, pracownia stolarska Kępa Marzeń. Witam Was serdecznie. E, jakiś czas temu miałem przyjemność gościć u siebie Krzyśka ze Stolarni Od Zera. Pozdrawiam Cię, Krzychu. E, weszliśmy w kooperację, e, wykonałem dla Krzyśka e, cztery nóżki do takiej komódki e, w stylu Ludwika szesnastego, barok, późne rokokoko. <laughs> W tym filmie chciałem pokazać Wam najciekawsze dla mnie momenty e, podczas pracy z Krzyśkiem, bo naprawdę było fajnie, sympatycznie, pozytywnie, super energia. Natomiast jeżeli chcecie obejrzeć cały film, serdecznie zapraszam Was na kanał Krzyśka Stolarnia od Zera. Zanim przejdę do pokazania Wam tego filmu, chciałbym podzielić się z Wami pewnym pomysłem, który właśnie przyszedł mi do głowy podczas współpracy z Krzyśkiem ze Stolarni od Zera. Ten pomysł, w sumie takie moje marzenie, rzucam teraz luźno w eter, może ktoś z Was podchwyci, dotyczący spotkań warsztatowych, nie wiem, w formie plenerów, osób, które na YouTubie w tematyce stolarskiej gdzieś razem ze sobą funkcjonują. I tutaj zwracam się do wszystkich, czyli do Was widzów, osób, które nas obserwujecie, Wy jesteście najważniejsi, bez cukrowania. Taka prawda, gdyby nie Wy, te kanały nie miałyby sensu istnienia. Dzięki Wam jest motywacja do pracy i do dzielenia się wiedzą. Zwracam się również do osób, które prowadzą takie kanały stolarskie. Jest już ich kilka, jak nie kilkanaście, ale też i zwracam się do firm produkujących maszyny, narzędzia, elektronarzędzia do stolarki. Zwracam się z takim luźno rzuconym tematem do Was wszystkich odnośnie takich spotkań cyklicznych, które nawet niech się odbywają raz w roku. Na zasadzie plenerów, warsztatów stolarskich. Mam nawet, słuchajcie, fajną nazwę. Wymyśliłem. Stolarstwo reaktywacja. Reaktywacja, wiadomo, kojarzy nam się z Matrix reaktywacja. Wiadomo, że funkcjonujemy na co dzień w tej przestrzeni wirtualnej tu na YouTubie. I myślę, że fajnie ta nazwa by pasowała, reaktywacja. Wiadomo, w Matrixie był świat wirtualny. Chyba. Zależy, jaką pigułkę wzięliście, czy czerwoną, czy niebieską. Wracając, słuchajcie, do meritum. Myślę, że takie spotkania by były fajne. Moglibyśmy zorganizować na zasadzie plenerów, warsztatów, jakakolwiek forma. No ja niestety nie jestem w stanie Was ugościć wszystkich w tym <laughs> swoim dwudziestopięciometrowym pomieszczeniu, ale myślę, że warto przemyśleć. Fajny w ogóle uważam temat. Rzucam go luźno dla Was wszystkich do przemyślenia. Na tych spotkaniach, słuchajcie, moglibyśmy przede wszystkim nawiązać razem relacje, wyjść zza monitorów, wyjść za kamer, spotkać się razem. Na tych spotkaniach moglibyśmy się podzielić swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, przegadać tematy dotyczące różnego rodzaju sprzętów, firm. Myślę, że dość fajny, ciekawy pomysł, ciekawy temat. Tak samo moglibyśmy prowadzić warsztaty wspólnie razem z naszymi widzami. Niejednokrotnie Ci nasi widzowie, przynajmniej na moim kanale, prezentują naprawdę wysoką wiedzę i myślę, że wspólnie wszyscy razem od siebie się możemy wiele na tych spotkaniach nauczyć. Nie mówiąc o tym, że możemy później fajnie wieczorem spędzić sobie czas przy grillu, ognisku i yy, przy wodzie. <laughs> Także słuchajcie, myślę, że do tego bym Was wszystkich zachęcał. Rzucam luźno temat, rzucam luźno pomysł. Liczę może też na Waszą korelację, na Waszą kooperację, którą właśnie między innymi nawiązałem z Krzyśkiem ze Stolarni Od Zera. Słuchajcie, kończę. Zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Dużo zabawy, dużo śmiechu, dużo pozytywnej energii. Do następnego. Trzymajcie się, hej. Jeszcze jedna najważniejsza rzecz. Słuchajcie, jakie plusy, oprócz tych, które wspomniałem, mogą być podczas spotkań osób, które tak naprawdę kręcą się w tematyce stolarstwa, wokół tematyki stolarstwa na YouTubie. Krzysiek, którego zaprosiłem, miałem naprawdę tą przyjemność go gościć, bardzo sympatyczny człowiek, sprezentował mnie logo wydrukowane w wielkim formacie. Dzięki Ci, Krzychu, za to bardzo. <laughs> I słuchajcie, dobra, nie, nie molę już dalej, oglądajcie, pozdrawiam, do następnego, hej.
Te grzyby chyba śmierdzą z tych desek. Mam nadzieję, że to nie są jakieś halucynogenne. Teraz czas wykonać nóżki. Nóżki chciałbym, aby były wykonane takie fikuśne, wygięte. No, nie wiem, nie wiem jak je wykonać. Aż chciałoby się wykonać jakiś ruch, po którym nóżki wykonają się same. Na przykład tak. Co jest? Gdzie ja jestem? Co? Grzyby? Takie same jak u mnie. Emek? Kępa Marzeń?
Krzysiek, Stolarnia Zera, co ty tu robisz?
Nie wiem, ale potrzebuję nogi od szafki.
Jak nie wiem? No dobra, to...
Dasz radę?
No pewnie, dawaj, jedziemy. No dobra, Krzychu, słuchaj, jakie nogi potrzebujesz?
Słuchaj, piętnaście centymetrów długości, podstawa pięć na pięć i kształt takie wygięte.
A, czyli Ludwiki.
Nie wiem.
Tak zwane.
No, jeśli tak się nazywają, to tak je zróbmy.
<laughs> Podobno tak.
<laughs> Jak tak na nie mówią.
<laughs> Tak podobno mówią.
To jedziemy.
To jedziemy dalej.
Przygotuj jakiś szkic.
Okej.
Dobra.
Super, Przemek.
Okej.
Tak będzie git.
Mówiłeś, Krzychu, o grzybie. Ja też mam dla ciebie tutaj specjalnie jesion z grzybem.
Nie, to to nas połączyło! Grzyby!
Grzyb nas połączył.
<laughs> Grzybnia!
Pipi z grzybnią nas połączyła. Krzysiek mówi, że jest taka łódka, że zostawi na pamiątkę te deski, jak zestrugamy, to będą z nich forniry, no chociaż łuk.
Chyba muszę wybrać się do mojej maszyny teleportacyjnej po kolejne ściski.
No dobra, wysyłam cię.
Poczekaj, bo to jest oficjalna, komisyjna, czy dobrze zmierzyłeś.
Proszę, zobacz. Jak?
O, idealny luz.
Idealny luz.
Nie no, idealny luz.
Idealny luz na klej.
Idealny luz na klej. <laughs> Będzie pasować.
To już nie ma luzu na klej.
<laughs> Tak, a...
To chyba coś z twoją konstrukcją.
Operator.
E, to jest inspektor nadzoru.
Budowlanego, szafek.
Szerokość.
Strzela.
Uwaga.
No.
Gotowy?
No.
Dwa.
O!
<laughs> Palce!
Tu? Ładuj.
Gdzie to było?
Między palcami.
W jakim to filmie było?
Nie wiem, ale boję się o palce. Daję u góry, no.
Powiem ci, ostatnio też był taki program w telewizji śniadaniowej.
Ale widzisz moje palce?
Zbili gwoździem, pa, no i pani dłoń.
Tak, bo to artyści. To byli. My się nie zajmujemy magią. My tylko jesteśmy jej obiektem. I góra. Dobra, ojej, po palcach pocisnął. Jeszcze.
Palce, to było jak rozpętano drugą wojnę światową.
Magia stolarstwa, poszukiwanie brzydszej strony, aby ją schować.
Dokładnie. Ideała nie znajdziesz, jak to mówi moja żona.
Może powiem, nie?
Mów, mów, śmiało. Jedziesz, atakujesz.
<laughs> Atakujemy półkę, przyklejamy na takie...
Twój film.
No, dobra.
<laughs> Na takę, o takę Polskę żeśmy walczyli.
Takie mamy i na takie przykleimy. Takie.
I innych nie będzie.
Innych nie będzie.
Takie są listewki.
I, i to są jedyne dobre.
Jedyne dobre są sfazowane, zbazowane.
I innych nie ma.
Słuchajcie, no tak, na tym kończymy jazdę w dniu dzisiejszym.
Przejazdem.
Jak widzieliście, bardzo fajnie nam się pracowało w dwójkę, naprawdę super, że się spotkaliśmy.
Super.
Bardzo dziękuję, że mogłem, tak.
Dzięki, Krzychu, że wpadłeś odwiedzić, że mogłem cię gościć u siebie, także.
No, naprawdę super, zapraszam wszystkich na kanał Kępa Marzeń.
A ja do Krzyśka jak najbardziej.
<laughs> Nie no, naprawdę fajne rzeczy robią, zwłaszcza jeśli chodzi o dekoracje do wnętrz, tak? Tutaj jest głów, główna jakby clue kanału ich. E, pojawiła się przez chwilę Aśka, także.
Tak.
A teraz jest z nami jeszcze Ludwik.
Cztery Ludwiki.
<laughs> Cztery Ludwiki są. A my natomiast mamy jeszcze wiele do omówienia, także śmigamy na kolację.
Tak. Jeszcze ja tylko na zakończenie.
<laughs> Tak?
Słuchaj, Krzychu, fajny projekt, super naprawdę. Super się rozwijasz, naprawdę, tak jak obserwuję twój kanał. No rewelacja, w tak krótkim czasie bardzo szybki rozwój. Kibicuję ci, mam nadzieję, że będziemy częściej współpracować. Fajny projekt, fajny pomysł, zachęcam was do obserwowania też i Krzyśka, bo rewelacyjne ma pomysły, jest bardzo pracowity i staranny i wiedza coraz fajniejsza. Dziękuję też ci za odwiedziny, było miło mi cię gościć. I tyle, słuchajcie, od mojej strony to wszystko. Dzięki, Krzychu, za odwiedziny, za super projekt, za...
Super. <laughs>
<laughs> Jeszcze raz, idziemy porozmawiać.
Dzięki. Śmigamy. Cześć.
<laughs> Do następnego.
<laughs>